Witam, witam. It's second of June, so yesterday new Hero of the Month was released, Holy Faction Warrior Aviana. She looks pretty good, so let's review her, but before we start, hit the like button, and if you're new on the channel, don't forget to subscribe. Let's dive in and see if she can be useful. Aviana is Holy Faction Warrior. Great class. If you give her emblems, she will have chance to revive. She's a part of Legends twenty twenty-four family, so in future this will give her a bonus. She also has two passives. This character has innate resistance against bleed. Um, that's really cool. Is she the first hero with this passive? Correct, correct me if I'm wrong, but I think yes. Maybe it's niche one, but it's great versus heroes like Daroga or Shimmer Scale. And in future might be really important. And second passive, this character gains five percent mana when they receive a buff or a positive stack. That's amazing one, especially that there's no info about limit in one turn. So for example, Costume Hathor gives her twenty percent mana, uh, plus troop bonus. That's nearly two point five tiles. So she fits many teams that are buff based. She has, uh, ten oh one on attack, nine thirty-one on defense and fifteen eighty-two on H P. Maybe H P is not that high, but attack power is amazing. If you want to give her emblems, you should go full attack. Fully maxed, she can reach over fifteen hundred attack. Of course, remember about mana perk. She needs this extra two percent to be used with, uh, legendary troops. On second L B, she starts, uh, with special armor. Not perfect, but okay. Mana speed is average, so she needs ten tiles to go off. With twelve percent mana generation, you'll go down to nine. And of course, each buff received speeds her up. Her Falcon Screech deals three hundred percent damage to the target and nearby enemies. The target and nearby enemies are immune to new status effect buffs for four turns. The caster and nearby allies get plus fifty percent crit chance for four turns. Elemental Link gives all holy allies plus five percent dodge chance for six turns. This effect can't be dispelled. So let's break it down.
Deals three hundred percent damage to the target and nearby enemies. Okay, hits three equally, that's great, and three hundred percent is pretty good with such a high attack. The target and nearby enemies are immune to new status effect buffs for four turns. That's really good. Buff block is amazing in current meta, and four turns is a nice duration. The caster and nearby allies get plus fifty percent crit chance for four turns. Another good one. Sometimes one crit can g-, decide if you'll take down enemy or not. Just remember that crit works only on tiles, aka basic hits. And Link, um, Holy Allies plus five, five percent dodge chance for six turns. This effect can't be dispelled. Nothing special, but when it triggers, it might help. On Titans, crit chance is great. Of course, Titans meta is broken. Now you don't need specific color, you just need goblins. But if you don't have goblins, she's cool, even if you're using Gazelle. Just set her close to her and Gazelle will, will receive crit bonus. On challenge events, hit, hits three heroes have high value. Not many players are using holy teams, but if you want, you can try her. On bloody battles, speed matters. She's average and her class doesn't work there, but her skill is pretty good. Buff block and crit can be useful. On buff boosters, she's good. Each friendly buff speeds her up. She gives crit buff and buff from Link. On top of that, she can block enemies' buffs. And with the tourney modifier, she'll hit super hard. On the rush, she can be ready with six stars. Buff block is really nice there. Also, she's nice damage dealer, so she can be used to take down sides. Overall, Aviana is solid and versatile hero. Good stats, great passives, uh, one of the most annoying classes, and strong skill with high damage, nice buff, and ability to block incoming, um, enemies' buffs. Uh, the only issue I can find about her is average speed, but let's be honest, that's not the end of the world. Uh, with fast speed and slightly better H P stat, she could fit top event portals. But she's just a hero of the month. Probably the best one this year. And a part of costumed H O T Ms, for sure, um, in all times top ten. I'm sure that some players will say she's nothing special. I agree that top event heroes are better. But if I would have enough darts, I would build her for sure. Why? Because buff block and tons of possible synergies with other buffers. If you think that her passive is not meta passive, you should ask yourself if Journey Heroes would be still in meta without passive like this. Let me know what you think about her. Um, good luck on your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Jest drugiego czerwca, więc wczoraj został wprowadzony do gry nowy bohater miesiąca. Um, wojowniczka z frakcji światłości o imieniu Aviana. Dla niektórych Zawiana. Um, wygląda całkiem nieźle, więc czas ją omówić, ale zanim zaczniemy, dajcie łapkę w górę i jeśli jesteście nowi na kanale, pamiętajcie go subskrybować. Wejdźmy w, um, głębiej w temat i zobaczmy, czy Aviana będzie przydatna. Aviana jest wojownikiem frakcji światłości. Wojownik to świetna klasa. Jeśli dacie jej talenty, będzie miała szansę się odradzać. Jest częścią rodziny Legend dwa tysiące dwadzieścia cztery, więc w przyszłości to daje jej bonus. Ma również dwie umiejętności pasywne. Ta postać ma wrodzoną odporność na krwawienie. Okej, bardzo fajna pasywka. Um, czy to jest pierwsza postać z odpornością na krwawienie? Po-, poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale chyba tak. E, może w tym momencie jest to odrobinę niszowa pasywka, ale na pewno przydatna na takich przeciwników jak Daroga czy em, Shimmer Scale, em, a w przyszłości może być dużo istotniejsza. I druga pasywka, ta postać zyskuje pięć procent many, gdy zostaje wzmocniona lub gdy kumulacja będzie pozytywna. I to jest fantastyczna pasywka, szczególnie że nie ma informacji na temat limitu, że to może być użyte tylko raz w danej rundzie. Więc dla przykładu kostiumowa Hathor będzie dawała jej dwadzieścia procent many plus bonus z oddziałów. To jest prawie dwa i pół klocka. Także Aviana z tą pasywką będzie pasowała do wielu drużyn, em, które bazują na podbiciach. Em, Aviana ma tysiąc jeden ataku, dziewięćset trzydzieści jeden obrony i tysiąc pięćset osiemdziesiąt dwa punkty życia. Może punkty życia nie są zbyt wysokie, ale siła ataku jest rewelacyjna. Jeśli chcecie dać jej talenty, powinniście zbudować ją w atak. W pełni zrobiona przekroczy tysiąc pięćset ataku. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby po drodze koniecznie dać jej talent many, bo ona potrzebuje tych dwóch procent, żeby mm, być używana na dziewięć klocków z legendarnymi oddziałami. E, Na drugim limicie zaczyna ze specjalnym pancerzem. Mm, Nie jest to idealny efekt, ale okej.
Szybkość many jest średnia, no więc potrzebuje dziesięciu klocków, żeby się odpalić. Mając dwanaście procent regeneracji many, zejdziecie do dziewięciu klocków. No i oczywiście każde wzmocnienie, podbicie ją przyspiesza. Jej Sokoli Pisk zadaje trzysta procent obrażeń celowi i pobliskim wrogom. Cel i pobliscy wrogowie są odporni na nowe efekty ze statusu przez cztery tury. Bohater i pobliscy sojusznicy otrzymują plus pięćdziesiąt procent szans na uderzenie krytyczne przez cztery tury. I spoiwo żywiołów daje wszystkim sojusznikom światłości pięć procent szans na unik na czas sześciu tur. Odwołanie tego efektu nie jest możliwe. Rozbijmy to na mniejsze. Zadaje trzysta procent obrażeń celowi i pobliskim wrogom. Ok, bije trzech z tą samą siłą, super. trzysta procent może nie wygląda rewelacyjnie, ale z jej współczynnikiem ataku to jest bardzo dużo. Cel i pobliscy wrogowie są odporni na nowe efekty ze statusu przez cztery tury. Um, bardzo dobry efekt. Blokowanie podbić jest świetne w obecnej mecie, a cztery tury to jest dosyć dobry czas trwania. Bohater i pobliscy sojusznicy otrzymują plus pięćdziesiąt procent szans na uderzenie krytyczne przez cztery tury. Kolejny dobry efekt. Czasem to jedno uderzenie krytyczne decyduje o tym, czy zdejmiecie klockiem przeciwnika, czy nie. Natomiast pamiętajcie o tym, że krity działają tylko na zwykłych ciosach, jak postać jest w obronie, a w ataku tylko na klockach. No i spoiwo żywiołów daje te pięć procent szans na unik. E, niby nic specjalnego, bo to jest tylko pięć procent szans, ale jak zaskoczy, to zaskoczy podwójnie. Na tytanach wzmocnienie krita jest świetne. Oczywiście meta tytanów jest totalnie popsuta. Teraz już nie potrzeba konkretnego koloru, wystarczy mieć gobliny. Natomiast jeśli nie macie goblinów, Aviana będzie dobra. Nawet jeśli używacie gazeli. Wystarczy postawić Avianę przy gazeli, to ten bonus do krita zostanie na gazeli nawet po odpaleniu tańca. Na wydarzeniach postacie bijące trzech z tą samą siłą mają dużą wartość. Niewiele osób gra żółtymi, natomiast jeśli chcecie spróbować, to możecie jej użyć. Wiadomo, że na przykład nic nie równa się w żółtym trzem Erlangom, ale takie, taką Avianą też można pograć. Na krwawych jadkach szybkość ma znaczenie. Ona ma średnią manę i dodatkowo jej klasa nie działa na krwawej jadce, ale umiejętność specjalna jest dosyć dobra. Blokowanie podbić i zwiększenie krita może być bardzo przydatne. Na podbitych ulepszeniach jest dobra. Każde Podbicie ze strony sojusznika przyspiesza ją. Dodatkowo ona rzuca podbicie crita i spoiwo, a na dodatek może blokować wzmocnienia przeciwników. I z modyfikatorem turniejowym jest w stanie bić bardzo mocno. Na szturmie może być gotowa po sześciu klockach, blokowanie podbić jest tam dosyć dobre, a dodatkowo zadaje niezłe obrażenia, więc można jej używać w żółtej drużynie do zdejmowania strony. Podsumowując, Aviana jest solidnym i wszechstronnym bohaterem. Dobre statystyki, świetne pasywki, jedna z najbardziej denerwujących klas, szczególnie w obronie, i silna umiejętność specjalna z dużymi obrażeniami, niezłym podbiciem crita i oczywiście tą zdolnością blokowania podbić u przeciwników. Jedyny taki minus, którego mogę się u niej doszukać, to to, że ma średnią manę. Ale bądźmy szczerzy, to nie jest koniec świata. Gdyby miała szybką manę i odrobinę więcej punktów życia, spokojnie pasowałaby do topowych portali z wydarzeń. Natomiast jest to tylko bohater miesiąca. Ale prawdopodobnie najlepszy w tym roku. I pomijając kostiumowe wersje bohaterów miesiąca, myślę, że spo-, spokojnie mieści się w top em, dziesięć najlepszych, najlepszych hotmów w historii. Natomiast zdaję sobie sprawę, że niektórzy gracze powiedzą, że Aviana to nie jest nic szczególnego. E, I ja trochę się z tym zgadzam, no bo wiadomo, że topowe postacie z najnowszych wydarzeń są po prostu lepsze. Ale gdybym miał wystarczająco strzałek, to bez zastanowienia bym ją zbudował. Dlaczego? Ze względu na blokowanie podbić i masę różnych możliwych synergii z postaciami, które dają wzmocnienia. Jeśli myślicie, że ta pasywka, która e, daje dodatkową manę, nie jest pasywką z mety, to powinniście zadać sobie pytanie, czy podróżnicy tacy jak Shao Jing, Changa i tak dalej nadal staliby w obronach, gdyby nie mieli tej pasywki. Dajcie znać, co o niej myślicie. Powodzenia w waszych przyzwaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.